Cześć, witajcie po świętach. Ja sobie dałam zakaz nagrywania w święta, żeby się odmurzyć. Wiecie, było mi przykro bardzo, że nie spędzimy świąt z rodziną, ale zaczęłam myśleć o tym, jak spędzić te święta inaczej, tak żeby mi było fajnie. <laughs> No dokładnie. W sumie to wszystkim doradziłam, żeby po prostu robili to, co jest dla nich fajne i można to robić w domu. No i myślę, że mieliśmy fajny czas. Bardzo się... Oho, Glorka wstała. Bardzo się odmurzyłam. Rzeczywiście grałam w Simsy, graliśmy w planszówki, oglądaliśmy Netflixa, jedliśmy, spaliśmy. Ogólnie no to był taki bardzo leniwy czas. W pierwszy dzień świąt mieliśmy piżamowy dzień. W drugi dzień świąt no taki może bardziej ogarnięty, ale nic jakby na siłę, więc no muszę przyznać, że te święta były inne, ale fajne. Fajne i czuję się taka wypoczęta. Jeszcze bym w Simsy pograła, ale tak naprawdę teraz jestem 3 dni w pracy, a później znowu wzięłam sobie urlop, bo też dziewczyny są w domu. 3 dni pracy z dziewczynami to jest dużo bardzo. <laughs> Więc 2 dni to jest bardzo dużo, ale zobaczymy. No, jest Dawid, więc liczę, że w dwójkę ogarniemy. Tak. I powiem Wam, że tak mi smutno trochę było za tym nagrywaniem, ale cieszę się, że to w tą stronę, a nie na przykład w drugą. No i odzywam się dziś do Was. W ogóle bardzo serdecznie chcę powitać nowych widzów, bo widzę, że dużo Was przybyło w tym vlogmasie. Jest mi bardzo miło. No dziękuję Wam, że jesteście zarówno starszym widzom, jak i nowym widzom. I bardzo mnie to cieszy, jest mi bardzo miło. No, postaram się dalej nagrywać te filmiki, w sensie publikować co drugi dzień. Zobaczymy, jak to pójdzie. Kurczę. No, Glorka wstała. Chciała tylko pić. Na szczęście. No, w każdym razie fajne były te święta. Aż niesamowite, że to mówię, bo jakby nie spodziewałam się tego po nich.
Fajne były, bo miałam jakby taką pustą listę to do, po prostu niesamowite uczucie takiej pustej głowy. <clears throat> Wiecie, nie, że 10 zadań się kotuje, tak jak ja czasem Wam mówię, że kurde, no i mam w głowie te kilka rzeczy zaczęte, nic nieskończone, bo ciągle coś zaczynam, nic nie kończę, bo tu ten chce to, to przerywam, to przerywam, tamto przerywam i wiecie, jest takie... Uff. A tutaj zupełnie, zupełna odwrotność tego, także z jednej strony wydawałoby się, że zmarnowałam 2 dni, a z drugiej strony wydaje mi się, że fajne to było, że nie było to tak całkiem zmarnowane i mało tego, chciałabym to czasem powtórzyć. Gdyby spędzać tak każdy dzień, to byłoby to marnotrawstwo czasu, ale no fajnie, jakby to się raz na jakiś czas powtórzyło. Dało mi to do myślenia na pewno.
Wiecie co, przed chwilą u nas wrócił prąd, bo nie było go przez godzinkę i się te zegary znowu zresetowały. Jak ja tego nie lubię, no i teraz mam 12 tutaj, ale i tak nie korzystam z tego zegara. Zazwyczaj to jest zła godzina, chyba że ktoś się zlituje, czyli Dawid i to ustawi. Ja tego nie cierpię ustawiać. Ble. I mam znowu tutaj coś. Uff. A na przykład na mikrofalówce to mi się udało wyłączyć i nie ma nic. A tu jakoś nie. Też odgrzałam sobie gołąbka i teraz dojadamy te wszystkie zapasy, jak pewnie większość Polski. I powiem Wam, że te podstępne gołąbki z kaszą, one znowu zeżarły cały sos. Za pierwszym razem to samo zrobiły. Co prawda, no coś tu jest, jakaś resztka tego sosu. No ale zrobiłam go naprawdę dużo. O! Ale mam nadzieję, że skoro go wchłonęły, to będą takie, że będzie czuć ten sos tam gdzieś. Słuchajcie, nie wiem, czy mi będzie dane coś pogadać, dziewczynki się kąpią, ale chciałam Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. O Simsach, które ostatnio <laughs> grałam. To trochę dzieci nada, ale chciałam. I o tym, jak wygląda świrus po szczepionce. Co tam? Jak chodzi o Simsy, to w ogóle dajcie mi znać, czy graliście, w które części graliście, na jakiej się zatrzymaliście, bo ja tak sobie myślałam, że będę grać, bo w trójkę, to była ta część, w którą najwięcej grałam. Ale grałam też w jedynkę, grałam w dwójkę, grałam w trójkę. I później myślałam, że już wyrosłam z tego, że już nie będę grać. A później sobie zainstalowałam tą czwórkę i tak stwierdziłam, a może kiedyś sobie coś tam włączę. No i powiem Wam, że nie gram dużo, bardzo mało gram tak naprawdę. Ale Lubię czasem, no. Rzadko, wyjątkowo rzadko, ale lubię czasem. I ostatnio co mnie zdziwiło, bo w której to w dwójce to było to coś takiego, że jak chcieliście, żeby rodzina miała więcej pieniędzy, no to wprowadzaliście kogoś, robiło się basen bez drabinki, no i tam wiadomo.
Nie.
No i ten ktoś odchodził na łono Abrahama, a wy byliście bogatsi o zasoby jego rodziny.
Nie wolno lizać ściany.
Niech liże ściany, ściany są umyte.
Lubię właśnie chcę.
To nic, ściany myłam, może oblizywać. No. I pamiętam nawet w którejś tej części tych Simsów, że pojawił mi się taki komunikat, że Simsy, za chwilę, teraz gadam, że Simsy to jest symulator życia i że no w sensie, żeby, wiecie, żeby nie wysyłać tych Simsów na tamten <laughs> świat.
Au! Mama!
No i ostatnio w tej czwórce pojawiły się już takie fajniejsze opcje, bo na przykład można sobie podzielić rodzinę, czyli już jakby nie musicie kombinować, jak tu zdobyć, wiecie, majątek innej rodziny, możecie sobie ją połączyć, rozłączyć, wziąć ile chcecie i tyle. Więc jakby było mniej takich możliwości, żeby Simsa, wiecie, wysłać na inny świat.
Tym razem mnie już zdenerwował.
No i to mi się spodobało, bo no jakby te czasy basenów miałam już za sobą i tam sobie miałam tą rodzinę taką wychuchaną, wypieszczoną, wyuczoną i w ogóle. I okazuje się, że przyzwyczaiłam się do tego, że jest bardzo trudno tego Simsa, wiecie, stracić.
No, no.
I gram sobie spokojnie i nagle bach! Przytrzasnął mnie jakiś taki automat z napojami. Przytrzasnął mi tego Simsa i przyleciał mroczny kosiarz.
Nie pozwolę.
To było raz. Ale co najlepsze, udało mi się ubłagać tego kosiarza, żeby przeżył. No dobra, myślę sobie, rany bąbel, w tych Simsach trzeba bardziej uważać, bo tu jest jakieś po prostu straszne, że ledwo zaczęłam grać, a tutaj już mi coś takiego się stało. No dobra, gram na następny dzień i co? I Sims mi zamarzł. I znowu byłam w ciężkim szoku, naprawdę coś się pozmieniało i znowu mroczny kosiarz przyszedł. I znowu mi się upiekło, bo myślałam, że się będę musiała wczytać, dosłownie wczytać. No szok. No i takie perypetie. Ciekawa jestem właśnie, czy graliście, w które części graliście, co polecacie. Co polecacie? Ja widziałam, że wciąż Simsy trójka trzymają cenę, co mnie trochę tak... Znaczy trzymają, no tam za chyba 5 dych są, to dużo jak na stary taki dodatek. W sensie te dodatki do trójki, no to wydaje mi się to sporo jak na właśnie takie starsze części.
No, natomiast te nowe są fajne. Ja mam 3. Hoduję sobie lamę. No fajnie, ogólnie fajnie.
Gloria wyszła.
Ale... Oh.
Sama.
Gloria, wracaj do wanny! Musiałam uciec tutaj, jak dziewczyny wyszły z wanny, bo nie da się siedzieć. Nie dało się, bo jak poszłam, no to już jakby spokój. Przyszłam sobie do mojego kąta i jest tu trochę dziwne światło. No w każdym razie, jak chodzi o tego świrusa, to mnie, jak ja sobie uświadomiłam, w ilu miejscach ja byłam, bo sobie nie zdawałam sprawy, że mi coś jest, bo przechodziłam to praktycznie. Wiecie, no objawy były owszem, bo tam jak oglądaliście vlogmasy, to tam mówiłam, a to, że tak jakoś nie za bardzo się czuję, a to, że też zatoki mi dają w kość, no zatoki mi dawały w kość, ale to nie były inne zatoki niż zazwyczaj, jak mi zatoki dają w kość. I ja w ogóle miałam operację przegrody, bo kiedyś mi bardziej jeszcze zatoki potrafiły dać w kość. Ja miałam katar cały rok, cały rok. No i w każdym razie uświadomiłam sobie, że byłam i z dziećmi u lekarza 2 razy. Nawet zwracałam lekarce uwagę na dziwaczne zapalenie zatok, nie stąd, nie zatok, tylko spojówek, u Glorki to było, nie stąd, nie zowąd.
Ojej, jak coś mnie złapie.
Ale jakby nie zwróciła wtedy pani lekarka na to uwagi. A słyszałam później od kogoś z rodziny, że u dzieci tak się to często objawia właśnie. I co dziewczyny miały? No takie stany podgorączkowe, taką niewysoką gorączkę, ale takie, że już mi się wydawało, że one wychodzą z choroby, nagle z powrotem to samo, taka lekka grypa bardzo, taki już prawie koniec i tu nagle znowu to samo, tu nagle zmiana, raz ta, raz ta. Co to było? Coś tam spadło gdzieś? U góry chyba. No i właśnie katar, zatoki, w sumie taka niska gorączka, stan podgorączkowy, coś w tym rodzaju, czasem bardziej były przymulone, no i jak to gdzie chore dziecko, to też, także one też przeszły to praktycznie tak, że w życiu bym nie powiedziała, że one chorują na świrusa. O Boże, no nie powiem tego wszystkiego, bo tak, o, to teraz mi Laura tu wlazła w kadr na golasa, no masakra. No w każdym razie, jak sobie uświadomię, już to trzeci raz chyba mówię, w ilu miejscach ja byłam, bo nie byłam świadoma tego, że przenoszę coś, to uświadomiłam sobie, nie, masło maślane mówię, no w każdym razie, byłam w tylu miejscach. Jeżeli inni ludzie, którzy to przechodzą bezobjawowo, plus są po szczepieniu i przechodzą bezobjawowo, odkąd jest szczepienie, więcej ludzi przechodzi to bezobjawowo.
No to ja Wam powiem, że albo już byliście chorzy, albo będziecie. Bo to nie ma innej opcji. W sensie, no nie ma, wiecie, widzę, że ludzie już tak nie za bardzo dezynfekują ręce, maseczki to noszą gdzieś tam pod szyją.
Znalazłam te cukierki.
O Jezu, dzisiaj, kurczę, znowu mnie wybiły dziewczyny z rytmu i teraz się kłócą. W ogóle dzisiaj był ciężki dzień. Dzisiaj pracowałam z domu i dzisiaj był ciężki dzień. Jeszcze jutro i później znowu wzięłam urlop. Bo psychicznie to jak jest ciężki dzień i się pracuje z domu z dziećmi, to jest naprawdę <laughs> ciężki dzień. To jest przesrany dzień. Więc jeszcze jutro i wzięłam urlop, żeby nie zwariować. No w każdym razie chciałam jeszcze przejść do szczepienia dzieci. Jakie są moje luźne, takie wiecie, luźne moje przemyślenia na ten temat. Możecie swoje też mi napisać, jeśli chcecie się podzielić. No w każdym razie jak zobaczyłam właśnie, jak dziewczynki przechodzą, to gdyby Dawid nie zrobił testu, to bym w życiu nie pomyślała, że przechodzą. To sobie tak pomyślałam, że to szczepienie dzieci to jest takie trochę na wyrost. Takie mam w tej chwili zdanie, dlatego że dziewczynki to dosyć lekko przeszły, no bardzo nawet, lżej niż grypę. I ja się zaszczepiłam, bo jakby przy moim trybie życia obecnym, gdzie ja wiem, że ja nie mam wysokiego poziomu witaminy D i też, wiecie, nie przyjmuję jej regularnie, budzę się w nocy przez glorkę, no ogólnie moja odporność na pewno nie jest zarąbista. Nie chciałam mieć, wiecie, takiego starcia z nowym wirusem, tak po prostu bez niczego. Wolałam się zaszczepić, żeby jakieś tam te przeciwciała jednak mieć, jakoś się przygotować. Natomiast w związku z tym, no to jak widzę na przykład, jak dziewczyny to przeszły i że de facto one od początku, może no, nie od początku życia, ale bardzo wcześnie mają kontakt z tym wirusem i być może jeżeli te fale będą przychodzić co jesień, to być może na każdą jesień będą mieć kontakt z tym wirusem. No to dla nich to będzie chyba takie coś jak i dla nas grypa. Ja na przykład na grypę się nie szczepiłam, nie mam nic przeciwko tej szczepionce, ale uważam to też tak dla siebie trochę takie zbyteczne. Dawno nie chorowałam na taką grypę. Też odchorowałam swoje jako dziecko, tych gryp się tam ileś przeszło. No.
No nie wiem, jak zmienię zdanie, to Wam dam znać. Na razie tak na to patrzę. Natomiast gdyby mi ktoś kazał dzieci zaszczepić, to bym tylko wzruszyła ramionami. Wydaje mi się, że ta szczepionka to no spoko. Nie boję się jakby, nie boję się tej szczepionki. Natomiast uważam, że dla dzieci to tak trochę na wyrost, no bo one to przechodzą z zapaleniem zatok. Są jakieś nieliczne wyjątki, ale to podejrzewam, że przy grypie to jeszcze więcej jest takich wyjątków, które nie przechodzą tego lekko. No, ciekawa jestem, jakie wy macie na ten temat zdanie. To też wiecie, ja się jakoś super nie znam. To są takie moje luźne przemyślenia na temat obserwacji na naprawdę niewielkiej grupie ludzi. Mojej dwójce. <laughs> No ale tak na to patrzę. O, pokażę Wam jeszcze, co mam. <laughs> W ogóle co nam się stało, ale to już dawno mi się stało. W ogóle mam tu zmywarkę do ogarnięcia, ale to nie jest coś, co chciałabym Wam pokazać. Nową baterię mamy, bo w tej baterii urwał nam się dzyndzel, ten taki o, to się urwało i to w ogóle tutaj została po tym dziura. Ja myślałam, że to jest, wiecie, takie konkretne, takie mocne, a to jest takie puste, no. No i byłam w szoku, ale powiem Wam, że ta bateria była na promocji. Pamiętam to bardzo dobrze, <clears throat> że ta bateria była na promocji i widzicie, jakby oszczędności nie zawsze popłacają. Firma Mila chyba, tak? Mila. No ja tej firmy nie polecam, a zobaczymy, jak się ta sprawdzi. To też nie jest jakaś znana firma, natomiast fajne jest to, bo ten wąż jest taki trochę giętki. On, znaczy nie trochę, on jest giętki. No ciekawe, jak to będzie. Wygląda fajnie. Dam Wam znać. I tu jest jakaś gwarancja 5-letnia. Ciekawe, czy na to była gwarancja, bo nie pamiętam.
Tacie.
Nie pamiętam już. Na to niby jest.